Witam was bardzo serdecznie z tej strony, jak zwykle Dekosiarz09 i witam was w pierwszym odcinku z gry pod tytułem Dungeons and Dragons Neverwinter. A więc <clears throat> od razu stwórzmy sobie nową postać. Zaczniemy sobie na okruchu Dragon. Okej. Pozwolę sobie pominąć filmik, bo raczej u Roka można oglądać filmik. Jak ktoś chce filmik oglądać, to proszę u Roka. Nie u mnie. Ja nie będę puszczał wam filmiku. Jeszcze mnie YouTube o prawa autorskie dupnie. A więc mamy... Gra nam już... Boże. Gubię słowa strasznie. Więc chcę coś powiedzieć, ale gubię słowa. No nic. No, gra nam oferuje początkowe rasy, czyli półork, człowiek, elf, półelf, krasnolud, niziołek, diable, no i jakaś rasa, która pojawi się już wkrótce. Ja już sobie zaplanowałem, że chcę sobie zagrać tarczownikiem, krasnoludem, ale mężczyzną. Okej. Tu mamy klasy naszej postaci. I do wyboru mamy łotrzyka, kapłana, czarodzieja, specjalistę od broni dwuręcznej i zbrojnego strażnika, którego sobie właśnie wybierzemy. Okej. Myślę, że rzut był całkiem dobry. Ale spróbujemy sobie rzucić jeszcze raz. To są właśnie nasze umiejętności. Nie ma tak, że wybieramy sobie my, tylko gra nam losuje. Ewentualnie możemy sobie dodać tutaj dwa do tego, dwa do tego. No, myślę, że już jest lepiej i możemy sobie z takimi umiejętnościami odpalić grę. A więc kontynuuj. I tworzenie postaci. Wybierzmy sobie jakiś model, na którym chcielibyśmy się wzorować. Powiedzmy, że od tego będziemy się wzorować. Tak. Kształt głowy. Aha. Tu sobie ukryjemy pancerz, bo tego przeszkadza na razie. Taki surowy wzrok, więc taki wiecznie wkurzony krasnolud. Włosy. Włosy to sobie zmienimy kolor taki ciemniejszy. Ten powinien być dobry. Chociaż może...
A co wy na to, żeby zrobić rudzielca? To zrobimy sobie rudego. To będzie dobry kolor. I włosy, tak jak na krasnoluda. Normalnie Zoltan. Okej. Ej, nie mamy jakiegoś zbytnio... To nie pasuje wcale do <clears throat> krasnoluda. Zobaczmy, co nam jeszcze gra proponuje. Okej, myślę, że długie włosy weźmiemy. Tutaj takie dredy są całkiem nieźle wyglądają. Nawet nie wyglądają jak dredy, ale pasują. Okej, zostawiłem sobie dredy. Oczy. No oczy chcę mieć normalne, bo widziałem, że tu było jakieś czerwone coś. Oczy chcę mieć normalne i kolor oczu mogę wybrać. O, tego nie zauważyłem nigdy. Oczy, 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 oczy. Możemy różne kolory oczu dać. I ja mam oczy niebieskie, także dam mu niebieskie. Będzie tak się, no troszkę nie pasuje, ale mam mieć niebieskie i koniec. Rzęsy, no to jak krasnolud takie krzaczaste bardziej, no nie? Trochę ciemniejsze, brwi zawsze muszą być troszkę bardziej wyraziste, moim zdaniem. Zarost, no to u krasnoluda, no to oczywiście, że musi być gęsta broda. Też troszkę, zarost też ciemniejszy, zarost też jest raczej ciemniejszy. Okej. Nie chcę, żeby miał taką długą brodę. Zastanawiam się nad tą, a nad tą. Tu jest taki fajny, jeszcze ma z wąsów uplecione. <clears throat> Myślę, że takie. Tak, to będzie dobra broda. Zarost. Okej, i teraz personalizuj wygląd. I to chyba skóra chodzi. Nasz krasnolud chciałbym, żeby był taki raczej bardziej zahartowany, taki, że o, to nie ja, i on już taki stary, on 1000 bitew przeżyłem, Jezu. Słodki, no to przyznajcie, ktoś widział kiedyś w życiu słodkiego krasnoluda? Nie. Krasnolud musi być taki twardy. A, siła. Krasnolud murzyn. Okej. Nie, nie, nie. To wygląda dobrze. Okej. Tatuaże. No ja chcę, żeby moja postać miała tatuaż. Ten jest nawet całkiem niezły. Nawet się nie chce mi się przeglądać na kolejne tatuaże, bo chcę, żeby to w miarę szybko poszło. I oczywiście nie ustawiłem sobie zegarka. Za co bardzo was przepraszam. Będzie nierówno, ale jeszcze zobaczę, nagram około 15 minut, żeby nie było. Okej, no to myślę, że przy tym możemy zostać, ale jeszcze to jest nie za dużo. Ten też jest niezły, ale ten mi się bardziej nieco podoba. Okej. Blizny, no ja chcę mieć bliznę, żeby on miał bliznę. Nawet taką jak tu ma, taką szramę na oku. Ale chcę, żeby była z tej strony. Tak, z tej strony. Skalowanie, co się nie będziemy bawić. Figura. To nasz krasnolud... Robimy raczej takiego krasnoluda, który będzie się zajmował... No będzie tankiem po prostu. To raczej myślę, że powinien być taki większy, ale bez przesady. O, tu będzie dobrze, taki napakowany. Okej. No i myślę, że to będzie na tyle. Wygląda całkiem nieźle. Nasz rudy krasnolud. Zardzewiały. <laughs> Okej. Doliny, okej. Byłeś dzielnym obrońcą krainy. Dolin przez długie lata chroniłeś? Nie. Jesteś dzieckiem sojuszu z elfami? Nie. Bicie części dolin przez sępy zmusiło cię do ucieczki na teren innych krain. Nie. Jeszcze zobaczymy sobie. Nie, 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 nie z elfami. Północny mrok. Wiecie co, będziemy zbiegłym niewolnikiem. Udało ci się ujść z życiem z jednego z niesławnych dołów niewolniczych z północnego mroku. Teraz szukasz schronienia na powierzchni. Pasuje. Na nasze bóstwo oczywiście wybierzemy sobie Moradina, bo on wykuł naszą rasę. No. Dlatego sobie go wybierzemy. To jest akurat taki pasuje do krasnoludów. Imię postaci. Myślę, że... O! Fajne imię. Thoradin. Thoradin. Thoradin, dobra. Nie wiem, jak się dobrze poprawnie czyta, więc nawet nie będę próbował, ale mi się podoba.
Biografii oczywiście nie będziemy pisać, więc rozpoczniemy sobie już naszą przygodę teraz. Okej. No, całkiem sprawnie to nawet idzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pierwszy raz będę grał tankiem, bo nie wiem, czy widzieliście, ale w głównym menu miałem postać Łotrzyka 24 albo 25 level już. Nawet nie wiem. Naprawdę, Łotrzykiem gra się naprawdę dobrze, przynajmniej na początku, bo on jest no strasznie, straszny damage zadaje, strasznie silny jest.
Hej tam, wszystko w porządku?
Tak, wszystko w porządku, stary. O nie, 1102.
Przemieszczaj się, korzystając z klawiszy W, A, S i D.
Oczywiście, panie samouczku. Kaskaderka zawodowa. No, co jest? Serwer mi się coś dupnął. Bo to u mnie router siada. No nie, chyba mi router siada. Przepraszam. Zatrzymam na chwilę nagrywanie. I zobaczymy się, jak już to ogarnę. Także dajcie mi...
Podejdź do szeregowego Wilfreda. Wciśnij F, stojąc blisko niego, by zacząć rozmowę.
Chyba że się już ogarnęło.
Dzięki Bogom. Kiedy zobaczyłem, jak Dracolich atakuje statek, obawiałem...
To akurat nie twoja sprawa.
Przepraszam, nie chciałem być wściekły.
Ścieżka zadania prowadzi do kolejnego z twoich celów.
Chyba nawet nie będę musiał robić cięcia, skoro się ogarnęło samo.
Wciśnij Y, by ją wyświetlić. Punkty nawigacyjne na mapie oznaczają cele. Wciśnij F, by wejść w interakcję z postaciami i przedmiotami.
Początek jest taki sam dla każdej chyba klasy, tylko są inne itemy pod naszą klasę, a tak to jest to samo. Także tu akurat ogarnę, nie, ogarnę jeszcze spokojnie.
Wciśnij I, aby otworzyć ekwipunek.
O Boże, to jest...
Kliknij dwukrotnie przedmiot, by się w niego wyposażyć.
Moi przyjaciele, to czekajcie, inwentarz, C. Bierzemy sobie już tarczę, mieczyk, ładnie.
Wciśnij klawisz F2, by przełączyć tryby kursora i myszy.
Co?
Ekran zadań wyświetla cele aktualnego zadania.
Dobra, aha, dobra. Idziemy. Co to jest takie ta tarcza? Aha. Dobra. Łotrzyk ma takie coś, że odskakuje, a tu widzę, że dajemy tarczę, no to tarczowy.
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
Okej, to się akurat poleczymy. To dość fajne rozwiązanie, że przy ognisku można sobie w taki sposób odpocząć.
Dobrze ci widzieć. Dobrze wiedzieć, że ktoś przeżył atak na statek.
Ja tego nie będę czytał, bo to jest dla wszystkich chyba klas to samo.
Chociaż udało nam się powstrzymać główne siły Valindry, do zakończenia walki jeszcze daleko.
Także ja tylko tam będę klikał dalej, dalej i będę brał questa, bo to raczej proste, że zrób to i to.
Na polu bitwy. Kliknij lewy przycisk myszy, by użyć pierwszej mocy nieograniczonej.
I zabijać ich nie będę, bo oni są nastawieni pasywnie, a jeszcze mnie nie atakują, także mi się nie opłaca.
Przesuń celownik nad przedmioty i nieprzyjaciół, by namierzyć dany obiekt.
Także pomożemy tym i przejdziemy dalej.
Potrzebuję leczenia. Uważaj na siebie!
Kapłana!
To kapłana nie drzyj się. Przecież sam wstał, a kapłana wołał.
Pomóż mi! Jestem ranny!
Widać.
Dziękuję ci.
Spoczko. Okej, no to ciśniemy dalej. Reszcie nie pomagamy, reszta niech zdycha. O Jezu, jaki ten krasnolud powolny. Ewidentnie trzeba będzie konia kupić. Okej. I drugi poziom. Tutaj troszkę HP.
Na szczęście udało nam się stawić opór siłom Valindry.
Kolega! I też rudy! Nie no, ja nie wierzę.
Dziękuję ci za wspieranie rannych.
Kolega i też rudy, no. Co ona strzała.
Obawiam się, że mam dla ciebie paskudne zadanie. Odparliśmy główne siły Valindry.
No dobrze. Za 5 expa zrobię wszystko. Dostaliśmy nową umiejętność. Fala żelaza. I co ona robi?
Kliknij prawy przycisk myszy, by użyć drugiej mocy nieograniczonej.
Aha, mogę kogoś z tarczy trzepnąć. Zobaczmy. O, tu jest gościem, możemy pogadać. Jeżeli ktoś sobie chce to przeczytać, to ja proszę bardzo, może sobie przeczytać.
Postaram się odpowiedzieć na twoje pytanie.
Ja to tylko tak...
Valindra uderzyła na Neverwinter wraz z Drakoliczem.
Niech sobie zapauzuje po prostu film, a ja nie będę czekał.
Nie wiem, jakim sposobem Drakolicz znalazł się w mocy Valindry. Może to wynik paktu z kultem smoka.
Okej.
Najważniejsze, że odcięliśmy potwora od jego władczyni.
A jak to się blokuje? Bo jeszcze ani razu nie blokowałem.
Kiedy Drakolicz ginie, jego duch powraca do specjalnego filakterium.
Aha. Okej.
Następnie może posiąść ciało innego smoka i odrodzić się.
Weź wszystko. Okej, no i widzicie, jak to sprawnie idzie. Ej, dlaczego to...
Dusza tego Drakolicza jeszcze nie uleciała.
A, nie jest skrzynka. O, mogę jej użyć nawet.
Próbuję ją uwiązać w tym miejscu.
Lol.
Jeśli dusza nie zdoła wrócić do filakterium, być może uda nam się ją zniszczyć i tym samym wyeliminować potężnego sojusznika Valindry.
Okej, możemy sobie to wziąć. Strzałę. Okej, możemy już iść dalej. Okej. Bez żadnego szwanku z tego wyszliśmy. Bardzo dobrze, moim zdaniem. Jest ognisko, ale wątpię, żeby coś mi się zrobi. No, 37 zawsze coś. Tutaj musimy dać do beczek.
Musimy odpędzić czarodziejów. Dziękuję ci za pomoc.
Ukończ zadanie. Już od razu weźmiemy kolejne.
Coraz więcej nieumarłych atakuje Neverwinter.
I dostaliśmy pierwszą moc spotkaniową.
Napływają z zamku Never i szturmują most drzemiącego smoka. Jeśli most zostanie zdobyty, przedrą się do serca miasta, do samej enklawy Protektora.
Gwałtowne uderzenie, które co ono robi?
Muszę tu zostać i uporać się z czerwonymi magami.
Mam na razie nieaktywne, co może oznaczać, że pozwala mi się doskoczyć albo przyciągnąć, czy coś w tym stylu.
Naciśnij Q, aby użyć pierwszej mocy spotkaniowej.
O, super. Aha, muszę się po prostu przyzwyczaić jeszcze do blokowania, bo ja nie jestem przyzwyczajony do blokowania i mogę mieć z tym małe problemy. Czy mogę często obrywać.
Aj, za późno, już trochę wcześniej. Kurde. Kliknąłem caps locka. Musimy zabić jeszcze jednego, to zabijemy tutaj tego. Pyk. No, walnijcie. A kurde, czemu nie obroniłeś? Też tarcza była podniesiona, nie rozumiem. Walterem, czyli ten, który nas podniósł na początku.
Witaj ponownie! Wyglądasz o wiele bardziej bojowo niż wtedy, gdy fale wyrzuciły cię na brzeg.
Spoko. A ty wyglądasz tak samo.
Mówiłem, że dobrze ci zrobi odpoczynek i osuszenie się przy ognisku.
Kliknij lewym przyciskiem myszy widoczne
Okej, widzę, że idzie nam całkiem nieźle. Posuwamy się bardzo szybko do przodu.
Są w tarapatach! Musimy ruszyć na ratunek!
Okej. Musimy pomóc tamtym gościom, z tego co widzę.
Przytrzymaj Shift, aby wykonać manewr defensywny.
O Jezu! Blok. Wow. Mocne. Ale i damage'a mi chyba i tak zadało. Okej. Co, powstawali. Blok. Ja się zajmę łucznikami. No dawaj. Pyk. Okej, poszło nam całkiem sprawnie. Bez <clears throat> żadnego oberwania. Oberwania, dobrze.
Wciąż nadchodzą!
<laughs> Jak ja to powiedziałem. No, no dawaj. Pyk, wystarczy. Hop. Okej. To jest całkiem fajne. Mi się podoba. A tarcza. Muszę wcześniej ją podnosić, jeżeli chcę zablokować przeciwnika. Hop. O, udało się zblokować. Ale to mi się zdaje, że plecy mam strasznie odsłonięte. Będę w plecy dostawał damage'a. Okej. No i idzie nam to strasznie sprawnie. Jeszcze z tego co widzę, że walimy obszarowo, że kto podejdzie, ten oberwie. Co jest chyba bardzo dobrze. Okej. Idzie to całkiem sprawnie. Hop. O.
I go starczy, jeps. Tu mamy chyba jakiegoś bossa. Śmiercionośny upiór. Oj, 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 oj. Blok. A. Hop, zdychaj. Tak, udało się. Mamy kolejny level. I dostaliśmy moc dzienną, czyli taką, która...
Naciśnij 1, aby użyć pierwszej mocy dziennej.
Co ona nam robi? Co ona nam da? Ale do koszmar. Z ogromną furią uderzysz w ziemię, zadając obrażenia otaczającym cię wrogom. Przez ten czas zadajesz większe obrażenia, zyskujesz odporność na efekty i rozbrajające.
Możesz aktywować moc dzienną, gdy wartość twoich punktów akcji osiągnie 100%.
Okej. Okay. Wygląda na spoko, także idziemy dalej. Zaraz to przetestujemy. Zakładam, że to robi damage, jak uderzam w ziemię i później dostaję jakiegoś boosta na przykład, nie? Także okej, wygląda świetnie. Okej, splujemy sobie tych przeciwników. No tak. Całkiem, całkiem. Filmik.
Walindra!
Ta Valendra to jest chyba Valindra, Valendra, nie wiem. Jest chyba jeden z głównych bossów. Oj, pojawiły się te. Chcę, żeby spróbować te małe, bo tego dużego sobie zostawimy na później. Okej. Okay. Nie. I hyc. Okej, teraz został nam tylko ten duży. No więc do ataku! Charge! O, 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 kozaczy. Okej. Wow! Uderzył nas. Okej. Tarcza. Przed tymi większymi atakami możemy się spokojnie chronić, z tego co widzę. A że on jest powolny, to daje nam bardzo dużego boosta. Okej. I jeszcze raz go z jedyneczki pociśniemy.
Oj, prawie oberwał. Tak, udało nam się pokonać go. Świetnie, póki co świetnie. Boss samouczka, którego nie udało nam się pokonać, to by było komiczne, nie sądzicie? Okej, wstawaj.
Przepraszam. Powinienem był bardziej uważać. Ale kiedy pomyśl... Musisz ją powstrzymać!
Przykro mi. Jesteś słaby, musiałeś umrzeć. Nie chciałem, żeby to się stało, ale... No dobra, troszkę chciałem. <laughs> Jakiś filmik, ale to chyba króciutkie jest. Także... Luzik. No. I... No dalej, dalej, dalej. Okej, no i tu się chyba z wami raczej pożegnam. Dalszą przygodę będziemy kontynuować już w następnym odcinku. Dziękuję za oglądnięcie. I ja się z wami będę żegnał, ale jeszcze... Bye, dobra. A kurde, no. Zapermitowałem. Te... Bye. Okej, no to ja się z wami żegnam. Zachęcam was do subskrybowania, oceniania oraz komentowania. Także cześć, na razie, więc ja wam macham i widzimy się w kolejnym odcinku.